Nie no, kurwa, nie będę miał H I V-a, nie piszcie tak. O kurwa, ale... A, pierdolę.
Dobra. Zaraz pójdziemy, rozkręcimy się na mieście, poderwiemy jakieś dziewczyny, spokojnie. Ja wczoraj miałem zajebisty humor, a dzisiaj jakiś przybity, kurwa, jest.
Chcesz, chcesz zobaczyć swoją koleżankę albo kolegę, który, od którego buziaka dostałeś?
No.
To odwróć się tam. W czarnych włosach.
Tak? Od kolegi dostałem buziaka?
No nie wiem, to jej wybór za...
O, koleżanki! Czemu powiedziałeś kolega? To jest koleżanka.
No bo to jej wybór, za kogo się uważa.
A.
Bo mi się coś nie zgadza, wiesz dlaczego?
H I V-em można żyć, ale ja nie chcę prankować kobiet. Więc kurwa nie chcę mieć stary H I V-a. Nie mów tak.
Mi nie zgadza się jedna rzecz. Jak jest tyle ludzi, nie? To jakim cudem nie lecą donaty na przykład?
Kurwa. Nie wiem stary, ale ludzie się zaczną wkurwiać zaraz, więc róbmy streama po prostu.
Co?
I wyjebane w to.
Zastanawiam się, czy faktycznie jest tyle ludzi.
Co to za różnica? Rób content, nie dowiesz się, czy naprawdę, czy nie.
Ale... Ale jeśli na przykład mamy...
Ja myślę, że tak.
Mamy na przykład...
Ale nie każdy ma konto, tylko oglądają ludzie.
A co jeśli mamy osiemset osób?
Komu się chce zakładać konto tutaj, żeby komentować? Jakbym oglądał... No tak, ja nie piszę, ja oglądam streamy, a nie piszę...
Nie, bo mi nie zależy na hajsie.
To ja może policjanta weźmiemy do pokoju.
Tak.
Ty, bo mi nie, nie chodzi o hajs. Tylko co mnie zastanawia, nie? Czy to nie jest fake, kurwa, że pokazuje, że jest tyle ludzi? Bo...
No to, to tak jest właśnie, kurwa.
Ale opóźnienie jest, co na tym kiku?
Nie wiem, ja... Ej, kurwa, zacznijmy ten, robić dym w końcu, młyn.
No chodźcie, chodźcie, coś podziałamy.
Zaczyna się płacz. Dobra.
Chodźcie, idziemy, podziałamy coś. Bierzmy policjantów na pokój.
Po prostu ja od początku się pytałem, czy faktycznie jest tyle ludzi, bo wczoraj pokazywało sto tysięcy, że miał nitro. Więc nie chciałbym po prostu paść e, ofiarą na przykład osiemset osób, a myślę, że jest dziewięć, nie? Ale ludzie piszą, że donate są na Tipeee czy Stream Elements. Już są i te, i te.
Dobra, słuchaj, idę o coś zapytać.
A Mati, chodź kluśniem, bo uśniem.
Dobra, idę robić content. A nie, bo są takie, troszkę takie niebezpieczne, to nie.
A, dobra, mało osób się rejestruje, okej.
No mówiłem ci, kto zakłada konto na Kicku, no kurwa. Chuj, chuj to powinno nas obchodzić, ile jest ludzi.
My tu jesteśmy ogólnie na czarnej liście, nie?
Na... Potem powiemy, chodź. Ja wam powiem potem o, czar- o blackliście, kurwa, bo rozmawiałem z kobietami pewnymi.
I kurwa, ciężko jest tutaj ogólnie do siebie brać kobiety. Takie, nie masażystki, zwykłe kobiety z ulicy, co tutaj po prostu mieszkają, żyją. Przez to, że jest kurwa bla- blacklist, sorry. Że jest blacklist, na którym kurwa jestem. Jako kurwa ogólnie w pakiecie jestem na blackliście. I a wziąłem sobie kobietę z klubu, dała mi numer na takiej chusteczce rozjebanej, WhatsAppa, na hotel. I przez, ona ogólnie przyszła mi do hotelu, kurwa posprzątała mi całe mieszkanie hotelowe, wszystko, powyrzucała, posprzątała, e, pościeliła łóżko mi i przez pół godziny mi pieprzyła zamiast mnie, to pieprzyła po prostu, wow, jutro mnie zapomnisz, przyprowadzisz cztery kobiety jutro.
Dobra,
I mówili na ulicy, że ty przyprowadzasz kobiety do hotelu. Cztery kobiety dziennie przyprowadzasz do hotelu. Także kurwa trzeba zmienić loka- lokalizację niedługo. E, ja ogólnie jutro już raczej albo pojutrze będę zdrowy. Więc ja też po, ja, więc ja porobię więcej kontentu, bo no, no, no bo tak. Może dzisiaj też coś porobię. A jestem, znaczy nie może, no swój chory jest.
dobra. To co robimy? Wjeżdżamy gdzieś na balety?
No chodź, weźmiemy, popijemy sobie po, po dołach.
Popijemy sobie. Ja idę do niej, kurwa. Ja się, e. Ty, ale fajne są sto procent Thai Girl. Takie opalone, takie kurde malutkie. Jakbyś sobie poduszeczkę przytulał i se śpisz tak całą noc. Ej, no kurde, nie dotykaj, proszę pani, don't touch me with the flower.
Ja jestem wkurwiony, że u mnie nie działa ekran. Bo patrz, ja mam takie coś, kurwa, no i nie wiem, co mam zrobić.
I tak nic, jak będzie coś źle, to powiem na ekranie, czat mamy tak samo.
Ej, my nie możemy wejść na ping-pong show z kamerą. Nie pozwolą.
Nie ściągniecie stąd kobiety, bo ja rozmawiałem z nimi i wiem, jak to działa. Że one da, da, e, znaczy one nie robią tego ogólnie. Ale tak już dla wyjątku to kurwa e, dała mi ogólnie numer do kieszeni i wsadziła chusteczkę. E, I w ogóle musiałem gdzieś spierdalać na drugą stronę Patonga, jak ona wychodziła z pracy, żeby nie zobaczyli, że ona, wiecie, za darmo jakby ze mną poszła do hotelu, bo jak ktoś pewnie idzie na P W z kimś, to kasę za to biorą od nich. A ja nie płacę, kurwa, za seks, bo nie upokarzam się. W sensie wiecie, o co chodzi, szacunek do samego siebie to się nazywa. Jeżeli chodzi o mnie osobiście, ja mówię o sobie. Że w sensie, że ja nie płacę komuś, o. Żyjcie w zgodzie ze sobą, każdy robi co chce. Hello bro, I love you. Because I'm tolerant.
Ja napierdala mi gardło.
Jest?
Okej, dawaj jebnie.
Hey bro, we smoke weed, weed together, yeah? Yeah, okay. <laughs> Zajebiście. Wiesz, ile już mam tu kolegów?
A, będzie
Wy, jeśli trafię, jeden drink wygrywa.
Pokazuj tym.
No, no, I can't. I have H I V probably.
Tylko pokaż kamerą, żeby to było widać. Widać to?
No widać cały czas.
Dobra, będę z nim walczył, zobaczymy, kto ma lepsze pierdolnięcie. Patrzcie, jakie to jest.
Widać? Dobrze?
Chuja widać, kurwa, bo chuja robią, to co ma być widać?
No ale się pytam, czy widać to?
sto złotych?
O!
Ja nie widzę sto złotych.
Dostałem sto złotych. Dziękuję bardzo za stówkę, serduszka na czacie. Ała!
Ty, ja nie widzę, kurwa, tego, to oni muszą ustawić kamerę. Nie, ale ja kamery nie trzymam, tylko mam ją przywiązaną do ramienia, stary. Więc to tak nie działa.
Dawaj, wierzę w ciebie.
A jest opóźnienie bardzo długie.
Pokaż im, im cela piłkar, piłkarskiego cela. Dziękuję za stówę bardzo. Napiszcie mi nick na czacie.
Dzięki za stówę. Nie wyświetla donate'ów.
Nie wyświetla?
No, na ekranie.
Wyświetliło.
Kurwa, nie widać. To niech... Ej, ustalcie, ustawcie kamerkę. Jak ja mam ustawić, skoro ja jej nie widzę? Jak ona jest z tej perspektywy.
No przecież ty masz ekran.
Z opóźnieniem dwudziestosekundowym.
No ale to możesz się ustawić tak jakoś.
Nie no, już przepierdolę. Ja pierdolę. Nie no, rozjebał się.
Ile to kosztuje? Ile to kosztuje?
To on chce, podrywa się.
Kosztuje? How much? If you win? Jeszcze raz?
Nie, pró próbuję to trafić.
Dobijasz to?
Co?
Czat mi się nie odświeża.
Nie, odśwież tę stronę może. Dobra, zobaczymy. Trzymasz?
Musisz pierdolnąć to po prostu i wiesz, żeby zeszło, nie? No, I pay already, I know. O jebana! I, I pay already, I, I don't want to lose anymore.
What the fuck? What? The same now?
No już przepierdolone.
Wygrałeś?
Nie. Cholera, naciągnęli mnie na pieniądze.
Dobra, idziemy coś spróbować. Chodź.
Idziemy dalej, no.
Co spróbować?
Trunków powyżej osiemnastego roku życia.
Dobrze. Ja je piję, stary.
Żeby życie miało...
Dobra.
On się, on się rozjebie z zamkniętymi oczami, mówi.
No wiem. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz...
Z pogardą. Z pogardą do ciebie.
To... A on, no.
Z pogardą. Nie, stary, no. Nie. I'm out, uh, I'm autist a little bit.
Nie dajcie się wydymać w żaden sposób.
Ej, ona mi piwo zabrała.
Ja mam twoje piwo, kurwa.
Dobra. Lecimy. Dawaj, dawaj.
Pa, Mikołaj! Mikołaj! Odsuń się, kurwa, Mikołaja zasłaniasz mojego. Ja pierdolę, dobra, trudno.
Dobra, co robimy dzisiaj, panowie?
Chodź się napijemy najpierw.
Gdzie tu?
Weźmy, tak, weźmy jakąś towarzyską dziewczyna. Chodź, weźmiemy jakąś. Ja bym może patrz, tam w prawo były dwie fajne. Weźmy jedną.
Ale ja... To za głośno jest.
Dlatego możemy
Nie wiem.
Ale weźmy to nie? Bo tamte dwie ładne weźmiemy, tutaj było.
A wczoraj miałem taki zajebisty humor, to mnie musieli zbanować. A dzisiaj kurwa się nie wyspałem.
Ej, wczoraj poszedł ban i w sumie kurwa nie wiadomo dlaczego poszedł ban.
Co?
Nie wiadomo dlaczego poszedł ban.
Wiadomo, bo dużo restreamów było. I oni myśleli, że kolejne konto.
Aha. Czyli nie, a, czyli oryginalnego kurwa konta, oryginalne konto zbanowali, a ze streamami nie. Ej, jutro może zrobię na Twitchu live'a.
Jutro na Twitchu będzie.
No. Zobaczę kurwa ten. Bo ja jutro gdzieś chyba jadę, to zrobię. Ej, to w tym, jutro nie będzie Trans T V, w sensie będzie Trans T V, ale w nocy, bo ja wstaję wcześniej, zazwyczaj tylko Amadeusz śpi do trochę później, dlatego później są streamy. Ale teraz się odpalę wcześniej, tylko nie z transowego.
Ściągniemy ją z tego, żeby do nas weszła.
Transowy będzie wieczorem.
Dawaj, chodź. Amady, idziemy?
Stary, jakbym na Twitcha teraz szedł, to bym...
Kurwa jego mać.
Ściągniemy.
Nie wiem, ja jestem wkurwiony, bo ja nie lubię, jak coś nie działa.
Kiedy film? Kurczę, nie wiem, wiesz?
Video.
Wczoraj miał być, ale... No... Co on pokazuje? Co to? Co to? Aha, to nie, dzięki. No, dogadani. Dogadani i tyle.
To jest...
Można nie.
Na razie chodzimy, bo jeszcze nie wiem jak...
Nie. To mówi jak kaczka, ma wyjebane jaja. Chodzi jak chce. Jak zabijaka.